Witajcie, kochani! Mam nadzieję, że możemy dzisiaj liczyć na Waszą pomoc. Mamy tyle miejsc do odwiedzenia, bo pewnie jeszcze o tym nie wiecie, ale farmer postanowił urządzić piknik i zaprosić niezwykłego gościa. Dlatego właśnie, żeby ją odnaleźć, bo możemy Wam to zdradzić, że jest to ona, musimy zwiedzić wiele miejsc. Mam do pomocy ważniaka. Mam nadzieję, że Wy również się przyłączycie. Wiesz, papo Smerfie, byłoby o wiele prościej, gdybyś mi powiedział, kogo dokładnie szukamy. A tak to, no to o kogo mam pytać? No przecież skąd mam to wiedzieć? Więc no dalej, zdradź mi, kto będzie tą niezwykłą gwiazdą, która nas odwiedzi podczas pikniku. No dalej, obiecuję, że nikomu nie powiem, to będzie nasza tajemnica. No dobrze, ważniaku, dostaniesz tą informację tylko i wyłącznie dlatego, bo pomagasz mi szukać naszej bohaterki. Więc osobą, która odwiedzi naszą wioskę i przyłączy się do pikniku, jest Wonder Woman. Dlatego sam rozumiesz, jak ciężko jest ją znaleźć. Mam nadzieję, że w tej chwili gdzieś sobie tam nie lata ani nie walczy, no bo jak ją wtedy ściągniemy na nasze wydarzenie? Ale sądzę, że we dwójkę damy radę, więc co proponujesz? Co powinniśmy zobaczyć najpierw? Podobno tutaj spędza bardzo dużo czasu. Myślisz, że ją tu spotkamy? Mam taką nadzieję, papo Smerfie. W takim razie czas zobaczyć, czy tutaj się w tej chwili ukrywa. Nikogo tu nie widzę, więc sądzę, że raczej jej tutaj nie znajdziemy, ale jeszcze warto zawołać. Hop, hop, halo, jest tu kto? O, nikt nie odpowiada. Chyba musimy szukać gdzieś indziej. A dużo miejsc masz do sprawdzenia, papo? Bo wiesz, mamy coraz mniej czasu, a piknik zbliża się wielkimi krokami. Jeszcze mam kilka pomysłów, gdzie mogłaby być, dlatego poczekaj. Lepiej będzie, gdy się rozdzielimy i każdy z nas sprawdzi inne miejsce. W ten sposób zyskamy troszkę czasu i dotrzemy na piknik w odpowiednim momencie. Co ty na to, ważniaku? Zgadzasz się na coś takiego? Ależ oczywiście. W takim razie ruszamy. Ja sprawdzę chatkę w lesie, a ty wróć do wioski i sprawdź, bo może już tam przyszła, dobrze? Mamy więc umowę.
Ciąży na mnie ogromna odpowiedzialność, nie mogę zawieść moich smerfów. Ale nikogo tu nie widzę. Nawet wołałem i nikt się nie odzywał. Ale sprawdzę jeszcze z tyłu. Jest przecież też tam ogródek. Może tam się schowała. Albo po prostu jej nie ma lub ważniak ją znalazł. Każda opcja jest możliwa. Witaj, papo Smerfie, ale co robisz na moim dachu? Powiem ci, że jest to dosyć niespodziewany widok. No bo kiedy można spotkać Smerfa na dachu własnego domu? Kto takie rzeczy widział? O, ciesz się, że ciebie nie zaatakowałam. Dobrze, że poznałam ciebie z daleka. Słyszałam, jak mnie wołałeś, dlatego przyleciałam tu najszybciej, jak potrafiłam. Powiedz mi, co takiego się stało? Bardzo się cieszę, że jednak ciebie znalazłem. Mam ogromną prośbę. Czy chciałabyś dołączyć do naszego pikniku, który organizujemy w wiosce? Byłabyś gościem specjalnym i może trochę byś nas czegoś poduczyła. Mam nadzieję, że się zgodzisz. Wszystkie smerfy byłyby w niebo wzięte, więc jak możemy na ciebie liczyć? Pewnie, że tak. Z wielką chęcią was odwiedzę i przyłączę się do małego świętowania. Więc jak? Tylko muszę zabrać moje rzeczy i już lecimy. Dzięki temu się nie spóźnimy. Och, naprawdę czasami mieć bardzo dobrze magiczne zdolności. Mam nadzieję tylko, papo Smerfie, że nie masz lęku wysokości. Latanie to moja ulubiona czynność. A wy, dzieciaki, macie jakieś swoje ulubione czynności? Jeśli tak, pamiętajcie, by zostawić nam o tym wiadomość w komentarzu, a my widzimy się na kolejnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa!